Jaką rolę odgrywają proporcje płytek w łazience? Proszę przyjrzeć się tej staroświeckiej łazience, gdzie widzimy wyraźny podział kolorystyczny. Ściana w dwóch trzecich pokryta jest ciemnozieloną płytką, a w jednej trzeciej białą. Okazuje się, że za tą kompozycją kryje się jedna z fundamentalnych zasad projektowania – podział w proporcji dwie trzecie do jednej trzeciej. Jest to proporcja często spotykana w naturze, sztuce i fotografii, ponieważ ludzkie oko odbiera ją jako naturalnie harmonijną i przyjemną. Jest bardziej dynamiczna niż statyczny podział na pół. W tym konkretnym przypadku ciemnozielone płytki, zajmujące dolne dwie trzecie ściany, tworzą solidną bazę dla całej aranżacji i nadają jej głębi. Z kolei biel w górnej części równoważy intensywność ciemnego koloru i optycznie podwyższa pomieszczenie, zapobiegając wrażeniu przytłoczenia. Zasada ta nie dotyczy wyłącznie koloru. Można ją stosować przy łączeniu różnych faktur, płytek o różnych wzorach, czy przy podziale między okładziną ceramiczną a gładką malowaną ścianą.